Kolejna część, kolejny materiał, jak żyć. W tej części ryzykując. Żebyśmy żyli jednak ryzykując. Oczywiście nie życiem, nie posadą, czy tam wszystkim. Ale pamiętając, że niekiedy jednak trzeba opuścić w jakiś sposób tą strefę komfortu. Na przykład kręcąc materiał na YouTube'a i stając przed możliwością, że robimy z siebie idiotę, kretyna, że ktoś się będzie z nas śmiał, że w komentarzu w niezbyt ładnych słowach wyrazi opinię na temat naszego wyglądu, mówienia, samego materiału, inteligencji, ale jeśli nie zaryzykujemy, to nie będziemy spełniać swojego marzenia, na przykład, że publikujemy na YouTubie. Więc pamiętajmy, że to ryzyko nie odnosi się, żebyśmy od razu wyskakiwali z 10. piętra, czy żebyśmy rzucili pracę, spakowali się i wyjechali na Ural, czy tam, nie wiem, do Australii, ale żebyśmy nie bali się ryzykować, nie bali się stawiać nowych, ciężkich bardzo często kroków decyzji, że to bardzo często nie ryzykujemy, bo boimy się opinii innych, albo że nam się nie uda. Jeden z takich odkrywców powiedział, że za 50. razem coś, nie wiem, tak mniej więcej co to cytuję, że za 50. razem mu się udało coś tam odkryć. To nie mówił, że te 49 razy to były porażki. Te 49 razy to były próby, które doprowadziły go do osiągnięcia sukcesu. Za 50. razem mu się udało. I nie patrzył na te 49 razy jako porażki, tylko jako próby. Gdyby nie ryzykował, gdyby dalej nie próbował czegoś osiągnąć, nigdy by tego nie osiągnął. Zatrzymałby się za trzecim, piątym, 10. razem, za 49. razem, powiedziałby nie, koniec. No i by tego nie osiągnął, nie wynalazł. A tak, ryzykując, bardzo często, tak jak mówię, nie ryzykujemy tego, żeby nie zrobić z siebie idioty. Na przykład teraz ten materiał. Ktoś może go obejrzeć i stwierdzić, no debil. Robi z siebie idiotę, mówi o głupich rzeczach, czy o oczywistych rzeczach, czy nikt tego nie obejrzy. Bardzo często obawiamy się nawet nie tych swoich znajomych, którzy uśmiechną się, o, kręcisz na YouTube'a, super. Ile na tym zarabiasz? Najczęstsze pytanie. Ale tych obcych ludzi. Włożymy koszulę czy taki zegarek do garnituru, zaryzykujemy, bo nam się podoba. Nam się podoba ten diver, nie jesteśmy Jamesem Bondem, żeby mieć divera do garnituru, ale jednak zaryzykowaliśmy, spodobało nam się, to go tak nosimy.
Czy też odnosząc się do wcześniejszych materiałów, idziemy na naukę, kurs gry na gitarze, czy też tańca. O, to też jest, dużo osób nie idzie na kurs tańca, bo się wstydzi innych. Ktoś zaryzykuje, pójdzie, brzydko mówiąc, oleje to, co inni myślą, że po prostu poszedł się tego uczyć, ale za pół roku, za rok będzie umiał grać na gitarze albo będzie potrafił świetnie tańczyć. Nie zaryzykowałby, nie wyszedłby z tej strefy komfortu, że ruszył tyłek, przejechał kilka linii albo tam musiał na rowerze czy samochodem. Mógł w tym czasie leżeć, czytać, oglądać serial, cokolwiek robić, ale nie. On zaryzykował, ruszył tyłek i mu się chciało. Osiągnął coś, umie teraz tańczyć. To ryzykowanie to jest bardzo duże słowo. To wychodzenie z komfortu stało się już, ze strefy komfortu stało się już tak oklepane. To, co spowodowało, że to zacząłem kręcić, przeczytanie 20 stron podręcznika, książki, nie wiadomo co to jest, o samodoskonaleniu. Był to prezent, nie kupiłem tego, więc spoko. Nie wiem czemu taki, ale tam to wychodzenie ze strefy komfortu było powtórzone. Mogłem to zakreślać i liczyć. 1, 2, 3, 10, no na pewno. A to był początek. Pierwsze 20 stron z kilkuset stronicowej książki, więc to już jest tak oklepane, że aż nieprzyjemne. Po prostu nie bójmy się zaryzykować, robić kroków, podejmować samodzielnie szczerze decyzje. Chcemy wyjechać, no już ten oklepane Mazury, chcemy wyjechać do Czech na wakacje, a nie jak wszyscy do Włoch, Francji, Grecji, Hiszpanii, Grecji, Boże, Grecja była, Egiptu, przepraszam. To jedziemy do tych Czech. Olewamy, znowu to brzydkie słowo, nie patrzymy na to, co inni robią, ryzykujemy, jedziemy do tych nieszczęsnych Czech. To, że ryzykujemy, ma się też odnosić, że żyjemy dla siebie. Mamy do wyboru dwie prace, bierzemy tą troszkę gorzej płatną, ale tą, która nam sprawi przyjemność. Ryzykujemy, że mniej zarobimy, ale będziemy szczęśliwi. Więc to ryzykowanie to nie tylko skakanie ze spadochronu, nurkowanie w jaskiniach, to bardzo często też krok, że idziemy niestety do nowej pracy, że podejmujemy decyzję, która może nam się wydawać, że zrujnuje nam cały majątek, ale to robimy. Bez ryzyka Nie ryzykujesz, nie pijesz szampana, coś takiego. Gdzieś na podkoszulku widziałem, ale to tak mniej więcej się pokrywa, że jeśli nie zrobimy pierwszego kroku, nie będzie kolejnych. Jeśli po porażce się nie podniesiemy, niestety nie będzie nic z tego. Dziękuję, oceń, skomentuj, zasubskrybuj. Wiadomo, twoja aktywność jest dla mnie ważna, dla tego kanału. Nie podobało się, daj łapkę w dół. Podobało się, daj łapkę w górę, pokaż znajomym, opublikuj, udostępnij, pokaż innym. Dziękuję za uwagę, zapraszam na wcześniejsze i na późniejsze materiały.